Kolejna edycja programu Senior na start trwa, a realizowana jest w ramach Regionalnej Koalicji na Rzecz Zdrowego Starzenia Się. Powstają plany spotkań, wydarzeń, ich tematyki i ustalenie, kto będzie za poszczególne zadania odpowiadał. Po części oficjalnej uczestnicy rozegrali turniej kręglarski, wszak ruch jest jednym z ważnych elementów projektu. W projekt zaangażowanych jest 15 podmiotów, gmin i instytucji. Po co to spotkanie dzisiaj?
Nasze spotkanie cykliczne. Spotykamy się co najmniej raz w miesiącu, członkowie koalicji, Regionalnej Koalicji na Rzecz Zdrowego Starzenia Się i planujemy, z czym ruszamy, co będzie się działo w najbliższym czasie dla osób dorosłych w wieku senioralnym w regionie, dla dzieci i młodzieży, bo przecież też działania międzypokoleniowe. I dzisiaj też takie spotkanie, które jest bardzo potrzebne, żeby powiedzieć sobie, już mija kwartał, już pewne nowe zapowiedzi w Urzędzie Marszałkowskim, może będziemy chcieli startować o jakiś grant po to, żeby wzmocnić nasze działania. No bo też zależy nam na tym, żeby działo się na trzech ziemiach: świdnickiej, dzierżoniowskiej i wałbrzyskiej, a że my jesteśmy jedynym jakby reprezentantem ziemi wałbrzyskiej, to też nam zależy, żeby bywać na tych spotkaniach i też aktywnie uczestniczyć.
To tylko Krysia Lasek mogła coś takiego wymyślić, jak taka koalicja.
Tak, wspomniała Pani Krysię, Krysia Lasek, powiedziałabym mentorka, przyjaciółka, bo ja od Krysi Lasek ponad 8 lat temu uczyłam się świata seniorów i to była moja pierw nauczycielka, a później przyjaciółka. I tak Pani dzisiaj przywołuje, a ja rano brałam udział w online'owym takim szkoleniu Towarzyszenia Osobie w Żałobie i mówiłyśmy o różnych symbolach i rytuałach, które nam towarzyszą, żeby pamiętać o tej bliskiej osobie. I ja dzisiaj sobie od rana noszę Krysię, więc to jest tak, dziękuję za to wspomnienie. Tak, ale Krysia fantastyczna i myślę, że my czujemy nie tylko obowiązek, żeby to kontynuować, ale ogromne, ogromne szczęście i wyróżnienie, że takich nas spotkała, takich nas zaprosiła, bo ja jestem właśnie przez Krysię zaproszona, mimo że koalicja tak pierwotnie działa na ziemi świdnickiej i dzierżoniowskiej, to jest clue, to jest ziarno, zaczyn. Więc też taka ogromna wdzięczność, że Krysia widziała potencjał też w organizacjach pozarządowych, nie tylko w samorządzie, nie tylko w powiecie, w szkolnictwie, ale też w NGO-sach.
Krysia sobie osoby wybierała, co do których była pewna, że będą kontynuować jej myśl.
Tak, ja wierzę, że Krysia nas słyszy, że ona tutaj z nami jest.
Mało tego, to jeszcze jesteśmy znowu na baczność jak jej uczniowie i dzieci jej.
A ja nigdy nie byłam przy Krysi na baczność, zawsze byłam z otwartymi ramionami, bo ona też tak nas witała. I tak, w tamtym roku realizowaliśmy my jako fundacja taki piękny projekt Mobilna Akademia Nestora imienia Krysi Lasek. Niektórzy się pytali, jak to tak można nazwać taką akademię imieniem osoby Krysi. No jak to? No właśnie tak, bo to Mobilna Akademia Nestorki, mentorki, która jeździła, uczyła i wierzyła, że nie ma tematów, na które nie możemy rozmawiać i nie ma tematów, które by osób dorosłych w wieku senioralnym nie interesowały, jakby że byłyby już nie dla nich. No wspaniałe, że pani wspomniała Krysię. Ja się tutaj teraz czuję taka uskrzydlona i pamiętam ten cytat, którym Krysia obdarowywała swoich przyjaciół, że wszyscy, absolutnie wszyscy jesteśmy jak jedno skrzydłe anioły i żeby polecieć, trzeba się spotkać, objąć i pofrunąć.
I jeszcze to jabłko.
I tak, a nawet te 4 jabłka, <laughs> prawda? A, to też jest, uśmiecham się, bo jabłko stało się symbolem naszej koalicji. Ale jak 2 lata temu realizowaliśmy taką konferencję zaczynającą, rozpoczynającą projekt Drabina. Zaprosiłam Krysię, poprosiłam, żeby na tej konferencji otwierającej, to był taki czas pokowidowy, pierwsza konferencja, która mogła się odbyć w kontakcie. I Krysia w nocy, bo ona raczej nocą pracowała, zadzwoniła do mnie i powiedziała, wiesz co, ja taki proponuję na roboczo temat, gdyby każdy miał po 4 jabłka. I sobie myślę, Boże, to ona może będzie coś tak ekologicznie, może o jakimś raju, jabłko jako symbol poznania, dobra i zła. No oczywiście mnie tam poniosło, jak zapowiadałam tą konferencję, nie wiedząc, o czym Krysia będzie mówiła, a ona mówiła o tym, że współpraca, że jak my byśmy mieli wszystko, to nikt nikomu nie byłby do niczego potrzebny. I dlatego ta nasza koalicja jest taka piękna, bo my wszyscy sobie nawzajem jesteśmy potrzebni. Pracownicy klubów seniora, domów seniora, przedstawiciele samorządu lokalnego, przedstawiciele zarządu powiatów, my jako organizacja pozarządowa. No naprawdę to jest wspaniałe.
Spotkaliśmy się w ramach Koalicji na Rzecz Zdrowego Starzenia się między powiatami świdnickim i dzierżoniowskim, jak mamy takie spotkania średnio jeden raz w miesiącu. Dzisiaj w Żarowie spotkanie dotyczy podsumowania projektu Senior na Start oraz dalszej kontynuacji programu Edukacja do Starości. Jest podzielone spotkanie jakby w dwuczęściowe. Pierwsza część warsztatowa, druga część bardziej integracyjna, praktyczna. No bo też chcemy jako koalicja dać przykład, że nie tylko seniorzy Są przez nas w jakiś sposób zachęcani do aktywności, ale też powinniśmy jako członkowie koalicji ten przykład dawać jakby sami z siebie.
Jakby pan podsumował pierwszą edycję u siebie na swoim terenie?
Pierwsza edycja była w bardzo dobrym wydaniu. Wzięło udział 5 jednostek. Edukacja do starości, czyli łączenie pokoleń pomiędzy młodzieżą, dziećmi, uczniami szkół podstawowych, przedszkoli. W tej edycji dołączyły przedszkola i seniorami. To jest coś, co jakby daje asumpt taki wspólnego mostu pokoleniowego, przekazywania tradycji, budowania autorytetu seniora, z drugiej strony także zachęcania dzieci i młodzieży do uczestniczenia i korzystania z zasobów, z mądrości seniorów, z ich wiedzy, z doświadczenia.
Dzisiaj spotkaliśmy się w celu podsumowania dotychczasowych działań Regionalnej Koalicji na Rzecz Zdrowego Starzenia Się oraz zaplanowania kolejnych działań. W tej chwili wdrażamy drugą już edycję programu Senior na Start oraz trzecią edycję programu Edukacja do Starości. W te programy zaangażowane są wszystkie samorządy wchodzące w skład koalicji, które reprezentują powiat i gminy powiatu świdnickiego oraz powiat i gminy powiatu dzierżoniowskiego, a także Fundacja Via Salutis w Wałbrzychu, Uniwersytet Trzeciego Wieku w Świdnicy oraz Społeczna Akademia Nauk w Świdnicy. Naszym celem jest zaktywizowanie coraz większej grupy seniorów, zwłaszcza tych mało aktywnych. Dlatego serdecznie zapraszam do tej drugiej edycji programu Senior na Start. Wszyscy nasi partnerzy przygotowali szereg wydarzeń, działań adresowanych do seniorów i nie tylko, bo są też wydarzenia ogólnodostępne, w których seniorzy mogą z powodzeniem wziąć udział. Seniorzy na specjalnych kartach zbierają swoje punkty za dane aktywności. Później te punkty są podsumowywane i najbardziej aktywni seniorzy będą wynagrodzeni na uroczystej gali w listopadzie tego roku. Ponadto w szczególny sposób chcemy uhonorować tak zwanych motywatorów, czyli seniorów, którzy wyciągają z domu swoich znajomych czy też nieznajomych po to, żeby wzięli udział w tym programie, żeby nie siedzieli w czterech ścianach, żeby mogli być aktywni.
Gmina Bielawa jest członkiem Regionalnej Koalicji na Rzecz Zdrowego Starzenia. W Bielawie mamy Jednostki zrzeszające seniorów. Aktywizacja społeczna seniorów jest dla nas bardzo ważna, dlatego chętnie angażujemy się w takie działania, jak na przykład oferuje tutaj Koalicja na Rzecz Zdrowego Starzenia. Udział w koalicji daje nam możliwość korzystania z programów, które proponuje koalicja. Daje nam to możliwość wykorzystania narzędzi aktywizacyjnych.
Co wasi seniorzy robili w pierwszej edycji? Konkretnie skakali, podskakiwali, spotykali się. Które z zadań uważa Pani za najfajniejsze i najliczniejsze?
Dużym zainteresowaniem cieszył się u nas program Edukacja do Starości. Nasi seniorzy bardzo chętnie angażowali się w spotkania międzypokoleniowe z dziećmi i młodzieżą bielawskich szkół i przedszkoli. Realizowali działania z wielu różnych dziedzin. Odbywały się zajęcia kulinarne, zajęcia z rękodzieła, wyjścia, nordic walking, potyczki sportowe. Bardzo dużym zainteresowaniem cieszyły się te spotkania, chcemy je dalej rozwijać. Zbudowała się duża więź międzypokoleniowa i dlatego chcemy w dalszym ciągu kontynuować tą współpracę.
Jak Świebodzice włączają się w koalicję?
Świebodzice bardzo aktywnie włączają się w koalicję na rzecz zdrowego starzenia się. W ubiegłym roku finał programu Senior na Start odbył się właśnie w Świebodzicach i mogę być dumna ze swoich mieszkanek, bo właśnie liderzy programu to byli świebodziczanie. Także zdobyłyśmy chyba najwięcej nagród z całej grupy uczestników. Ponadto organizujemy różne spotkania dla seniorów, organizujemy wydarzenia, które są włączane w kalendarz imprez koalicyjnych. Także myślę, że bardzo aktywnie włączyliśmy się w działania koalicji.
Czy uważa Pani, że koalicja jest rzeczywiście taka wspierająca i mobilizująca starszych mieszkańców Świebodzic, Pani miasta?
Uważam, że tak. Program Senior na Start pokazał właśnie, jak seniorzy się angażują. Myślę, że nie wszyscy finalnie oddali karty uczestników, natomiast bardzo duża ilość osób aktywnie spędzała swój czas, uczestniczyli w wydarzeniach, wernisażach, grupowali się przede wszystkim i spotykali we własnych grupach, poznawali nowych znajomych. Także myślę, że te działania, które prowadzimy od kilku lat i właśnie program Senior na Start, a przede wszystkim edukacja do starości, bardzo aktywizuje osoby starsze.